Ja bym chyba nie mógł swingować.
Nie mógłbym wysrać. <laughs> Hej, hej. <laughs> Hej, hej, Hanyse. Ale wczoraj jak Templar zdemolował Słaga, to jest szok.
Się nie kłócili.
Ale Swag nie potrafi dyskutować, bo on nie daje merytorycznych argumentów. Bo popełnia błąd w argumentacji.
Czekaj.
Bo on daje... To nie jest argument.
Co Templar powiedział?
Co?
Powiedział Templar, że Swagi ma nosek villager i się poddał Swagi?
Nie, ale naprawdę, ja wczoraj, ja ogólnie powiem ci tak, Piotrek. Ja do Templara do wczoraj miałem takie bardzo mieszane uczucia. Bardzo mieszane. No, można powiedzieć, że nawet go nie lubiłem. Ale po wczorajszym to taki respekt sobie wyrobił u mnie, że to szok. Jak ja zobaczyłem, że oni się kłócili chyba dobrą godzinę, a on się ani razu nie zgubił w argumentacji. Ani razu.
No, no nie.
Ani razu.
No trudno było się zgubić, bo to Swag się cały czas gubił.
No właśnie o to chodzi. Nie, bo dla mnie to było pojebane, bo Templar się trzymał tego, co mówił. Swagi to co chwilę totalnie zjeżdżał z tematu i mówił co innego. Nie, nic niezwiązanego z tematem.
Ale on mówił sprzeczne ze sobą rzeczy. On mówił, że nie tryhardował w ligę, a potem mówi, że ma 25 tysięcy godzin, że to jest jego main gra.
No.
Ale nie tryhardował przez 12 lat. Bo gra drugiego sezonu, ale... Kurwa, no... 25 tysięcy godzin ma i Templar miał D2, Diament 2, nie, Swag miał Diament 2, a Templar miał Diament 4. I to jest taka duża różnica.
Moim zdaniem to jest zerowa różnica. To jest różnica ilu? 10 meczy? To jest dużo? Moim zdaniem nie.
Nie, akurat jest różnica, bo jak widziałem, jest różnica.
Różnica jest taka, że Swagi więcej godzin zmarnował.
No tak.
Bo jak widziałem na tier listach jakiś, to są dwie kategorie. Jest diament i jest diament 2+. To nie wiem, chyba musi być duża różnica czy coś.
No to dobra, niech będzie, ale still. Templar gra w tą grę króciutko i się trzepał tak wysoko. A on w to gra tak długo i tylko Diament 2? Czy tam ile?
Simiu, Simiu.
Hmm?
Trzeba, muszę Tinker's Workshop, trzeba go blasa. Not today, toddler.
Trzeba będzie zrobić.
Tak naprawdę umiem mnie poznać.
Mm.
Mówi w zombie armii. Not today, toddler. Ja zawsze słyszę not today, toddler. A to ja mam broń na strzałki. Wiecie.
A ja mogę się huśtać.
Przecież ja mam bombela.
Kurna, jakie gany.
I Golden Carpa mam. I mam Wishbone, popatrz.
Widzę.
O, już zginął. Nie ma Wishbone'a.
Te niki fajnie wyglądają.
Jakie niki? A, te niki.
Mhm.
Nie, bo ty deszcz wrzucił.
<laughs> A no dosłownie widzę. A bo nie umiem tego dachu połączyć. O Jezu. Oła. Ta Murkan podobno ma fajną kampanię, Piotrek.
Ja słyszałem, że Nurgle jest chujowy. Że jest chujowa kampania i że jest niefajna.
Jaki team dołączyć?
Mm.
Weź mi już nie muszę, okej, już faktycznie. A
Ale Tamurkan jest...
Czerwony oro.
ja potrzebuję Tinker's Workshop.
Trzeba go zabić.
Trzeba znaleźć dziada. Trzeba znaleźć Zgreda.
Jeśli skrzynki, rób skrzynki, bo nie ma skrzynek. Jak nie mam gdzie ryb dawać.
Idę się wysiusiać.
No teraz?
Nie wiem co teraz, koniec gry chyba będzie.
Czemu?
To cię zgłoszę i dostaniesz bana za Terrarię.
Mhm.
Za griefing.
Mhm. Ja jem śniadanie.
Co? Przytyjesz i co wtedy? Będziesz chodził jak kluska.
<laughs> To się może boi. No trudno.
Są tak urocze.
Mi się bardzo podobają. Te Lesser Demony. W Warhammerze.
W Warhammerze?
Te Sieglingi, Nurglingi.
Ale przecież te zniczowe są niesymetryczne.
Ale są potężne.
Mają trzy ręce zamiast czterech, to jest do śmietnika przecież.
Jedna służy po to, żeby rzucać bombami.
Mogły mieć cztery. To mogły rzucać dwie razy więcej bomb.
Nie, czwarta niepotrzebna. Trzy lepiej. Ojejku. Benz. O! W końcu działa. Ja sobie muszę odpalić. Stam. Czym ja bym chciał grać? Jaką klasą? Dobra, tym magiem.
Melas, melas, bo przecież melee jest nieśmiertelny, wiesz?
Magę. Oj, wcale nie.
Ja wiem, ja widziałam melee, że to miecze ma jakiś OP, że to nawet nie jest melee, melee to jest tylko przygrywka na 5 pierwsze 5 minut gry.
Nie przeszedłem Melasem i nie da się grać Melasem na większość bossów potem, bo bossy są tak szybkie, a ty musisz być jednak w miarę blisko, bo te miecze nie mają nieskończonego zasięgu i jak podejdziesz do bossa, to cię rozpierdoli.
Ale tak się starasz. Mają ogromne giga, giga dużo damage'a biją. Masz jeszcze najlepszy armor w grze, ma więcej defensa.
I co z tego, skoro bossy biją tak dużo, ten armor nic nie zmienia. W Terrarii nie liczy się, ile masz armora, tylko liczy się twoja szybkość, jak dużo masz prędkości. Ty masz nie tankować ciosy, a od nich uciekać na Calamity. Uba buba.
Może rogiem pograsz?
Nie wiem, nigdy nie grałem, boję się, co to jest.
No to, że rzucasz rzeczami.
A, że throwerem.
A?
A nie, to teraz się nudny wydaje. A może? Znaczy w sumie, nie wiem, kurde, może bym zagrał throwerem?
Trollera? Trollera?
Thrower, no.
Troller.
Toddlera bym zagrał.
Not today, toddler.
No tutaj toddler. Dobra, to. Jedyno. Calamity. Maga.
Jak się moda tej nie pustyni dżungli, to się non stop spełnia wszystko.
Mhm.
Kebabi? Kebabi? Kebabi?
Kebaba.
Kebabi? Kebabi? Kebabi. Wow, ale kebaby. Na dole stoją. No co oni polecają? Jungle Armor. Myślę. Okej. Możemy do niej. Okej, czyli z tym armorem mogę do Eater of Worlds sobie biegać, do mózgu. Potem będzie change. Cinch, change będzie. Dobre te plasterki, tortile wrapsy. Taką ofertę znalazłem.
Jestem z siebie giga dumny. Ja powiedzieć giga tłusty. Wiesz, jaką ofertę znalazłem? 12 tortilla wrapsów za 7 zł. Prawie kilogram tortilli. To jeszcze tak oddaję. Tak oddaję, że to szok. Trzeba teraz tabletki wszystkie pobrać. Bystrości. Pomyślności. Jesteś Piotrek?
Kupson.
Hmm?
Kup se te falimy, będziesz miał zajebistą szczękę.
Kupię. Zaraz. Zaraz kupię.
Czyli masz jakąś skrzynkę pożyczyć na zawsze?
Już.
Nie mam skrzynek żadnych. Może być skrzynka w skrzynce, ale skrzynki nie mam.
Skrzynka w skrzynce. A w tamtej skrzynce jest skrzynka?
Nie ma skrzynki.
W skrzynce?
To nie paradoks, to jest bystrości życie, prawdziwe życie. W ogóle powiem ci tak.
Tak.
Jak ja wczoraj słuchałem tej kłótni,
No. No.
która była w sumie wywołana przeze mnie, po części, no to, no, to powiem ci, że Jezu, Michał się tam w tle jeszcze dołączył.
No. No tak.
<laughs> Powiedział, pierdol się kundlu do Słagiego, <laughs> bo ten z nim nie chciał grać w grę.
No, a to było akurat śmieszne, bo ja myślałem, że Michał się serio wkurwił. Tak ostro.
No to tak brzmiało.
Nie chciał grać grę. No, bo on powiedział pierdol się kundlu i był cicho przez chwilę i ja kurwa się tak zastanawiałem. Jakby co to są jeszcze truskawkowe i
O, truskawkowe, pychota, ja pierdzielę.
są truskawkowe i wieloowocowe. Jak nie chcesz sosny, ja lubię smak sosny. Dosłownie smakuje, jakbyś kurwa wziął igłę sosny i ją żuł. I one mają zero cukru w ogóle. Chyba.
To jest super.
Te sosny. I przysięgam ci, że kurwa ta guma jest wielkości trzech kurwa normalnych gum i jest kurwa żujesz to przez... I można żuć tylko godzinę dziennie, bo ci przerosną mięśnie.
Genialne, będę żuł codziennie po 5 godzin dziennie.
Ja żułem po dwie kiedyś. Teraz mi właśnie wyskoczyło w kontynuuj zakupy, kurwa, na Operze GX wyskoczyły mi falimy i uznałem tak, o ja pierdolę, muszę kupić.
Ale też sobie tu kupię, bo to fajne się wydaje. Taka gumcia. Ja szukałem takiej gumy właśnie. Bystrej. Bystrej gumy.
No i wiesz, tutaj masz kurwa za 100 sztuk płacisz 3 dychy, bo tam jeszcze chyba, że masz smarta, no to masz darmową przesyłkę.
Mhm.
Spytaj się mamy, czy nie ma Allegro Smarta.
Nie ma. Bystrości. Bo podostawała blokady na wszystkie prawie, że Allegro jak się da.
O kurwa.
Bo było. Było pierdalanie. Albo jakieś tam dziwne rzeczy. Wiem, że coś się tam zadziało się bystrości.
Kasimir.
Co?
Czemu nie grasz w Terrarium?
Bo gram aktualnie w Warhammera.
No.
Muszę Warhammera pograć.
Jesteś niewolnikiem tej gry.
Ja po prostu mi się ta gra cholernie podoba. Jest piękna.
Dobra, jeszcze zagram kampanię. Siege jest dalej w tier liście wysoko?
Dobry jest, no.
To zagram sobie kampanię teraz z Siege'em i potem se pójdę na online. I będę Siege'em grał. Na online.
O, i się poddał. <laughs> Bretonia, lol. Znaczy nie wiem, czy jest fajnie ci grać tak kampanię Siege'em, bo po prostu chodzisz domstakiem jednostek strzelających na kampanii i masz te kasty, że możesz wioski przerzucać i zabierać i tak dalej. Nie wiem, czy to jest jakaś ciekawa kampania.
No ale każda kampania w Warhammerze jest nudna.
Właśnie ja się dogłębnie doszukiwałem ciekawych kampanii i na przykład moim zdaniem ciekawą kampanię mają wampiry, nie? Jak grasz Heimrichem.
Bo?
Czemu? Jak grasz Heimrichem,